Chłopaki, spójrzcie na te wszystkie domki z piernika. Najwyższy czas zacząć je dekorować. Mam tu książkę. Nie, zrobimy to sami. Co się dzieje? Co z nami? Pomocy! Gdzie mój kubek? Gdzie kakao? Babciu, pomóż nam, proszę! Co robić? Może magiczna księga wie? Ona nas zmniejszyła. Zobaczmy. Dobra. Musimy urządzić domki. No to zaczynamy! Jeszcze nigdy cukierki Skittles nie były tak duże. I jeszcze nigdy nie dekorowałam w ten sposób domku z piernika. Tylko spójrzcie, ile kremu. Będę ozdabiać swój domek. Ale super! Myślę, że zrobię bardzo, bardzo ładny domek. Tego nie potrzebuję. Ale puszyste. Super. Okej, cegiełki są już gotowe. A pozostałe materiały trzeba wrzucić do środka. Zrobione. I jeszcze tęczowe żelki. Ale najpierw ich spróbuję. Pyszne. Nie, jednak nie wrzucę ich do środka. Wolę udekorować nimi dach. Widzicie, jaki dach zrobił się kolorowy? A żeby wiatr nie zdmuchnął żelków, użyję Skittlesów. One też są bardzo kolorowe. Będą też świetnymi obciążnikami. Brawo ja! Teraz czas na lizaki. A ja! A ja! Będą ozdabiać zewnętrzną część domku. I jeszcze więcej czerwono-białych lizaków na ścianach. Będzie bardzo ładnie. Ale to też nie wszystko. Więcej takich lizaków. I nie tylko takich. Nie wolno zapominać o kominie. Jego też trzeba udekorować. Brakuje mi jeszcze okiennic w oknach. Tabliczka czekolady Briana będzie w sam raz. I takiej nie potrzebuję. Oj, oj! W biały dzień kradną czekoladę! Koleżance żałujesz. Czekolada jest pyszna tak przy okazji.
Idealnie nadaje się do upiększenia moich okien. Ale pyszne. Dobra, biorę się za te okna. I mamy to! Ale trzeba też udekorować czekoladę, aby była bardziej kolorowa.
Okay.
No i mój dom jest już prawie gotowy. Skończyłam. No to teraz ja! Zacznijmy od żelków. O, tak. A, jak to boli! Głupie żelki! Mam nadzieję, że przynajmniej jako wykończenie ścian dobrze się sprawdzą. Zobaczmy. Och, ale ciężar! No, okej. Całkiem nieźle to wygląda. No bardzo ładnie. Będę miał chłodny dom, jakby był zrobiony z lodu. Myślę, że jest naprawdę ładnie. Zamierzam też ułożyć uśmiechniętą buźkę na głównej ścianie z ciasteczek Oreo. Dwa duże ciastka to oczy, a małe posłużą za usta. O, właśnie w ten sposób. Cyk, cyk, cyk i mamy to. Ale to też nie wszystko. Potrzebuję jeszcze nosa. W tym celu użyję nasion marchewki. Ach, dam radę! Udało się. Oto jest. Proszę bardzo. Nasionko trzeba zasadzić w wiadrze i wyhodować gigantyczną marchewkę. Świetnie. A teraz potrzebuję troszkę wody. Marchewka już jest. Muszę ją tylko wyciągnąć. Ale jak? Wrosła zbyt głęboko w ziemię. Och! O, Brian! Chodź tu, potrzebuję twojej pomocy. Pomóż mi wyciągnąć marchewkę. Ach! Ach! No nie idzie. Cóż, będziemy musieli zaangażować też Phoebe. Chodź, pomożesz nam. No dobra. No dalej! Och, udało się! Dzięki, przybij piąteczkę. Polecam się. Ej, a ja? Ty też przybij piątkę. Tego zielonego ogonka nie potrzebuję. Jest zbędny. Ale sama marchewka idealnie pasuje jako nos. Wyszedł mi domek w kształcie bałwana. A na dach zarzucę czapkę. Będzie fajnie.
Hop! Tadam! Tylko spójrzcie, wyszło fantastycznie! Brian, czekamy na ciebie. A wiecie co? Mój domek będzie jeszcze fajniejszy niż wasze. Zapakuję go w papier. Będzie wyglądał jak prawdziwy prezent. Pięknie mi to wychodzi, prawda? Okej. Ale to jeszcze nie wszystko. Dodam też łańcuch choinkowy. Będę na nim wieszać świąteczne bombki. Dzięki temu mój dom będzie wyglądał jeszcze bardziej uroczyście. Fajnie, co? Ale co jeszcze powiesić? Właśnie, dorzucę jeszcze kilka bombek. A super! No i co jeszcze? O! Latarnie! Będą idealnie pasować. Mój dom wygląda lepiej niż wasze. Co mamy robić dalej? Księgo, podpowiedz nam. Aha, czas udekorować podwórka. To pestka! Najpierw przyciągnę tu sanie pełne prezentów. Wyjmę z nich pistolet do baniek i użyję go do zrobienia sztucznego śniegu. No to lecimy! Bam, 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 bam! Ej, uważaj, ochlapałeś mnie! Ojej, co to za broda? I co z tego? Przynajmniej mamy teraz mnóstwo sztucznego śniegu. To jest naprawdę super. Można go podnosić i urządzić prawdziwe opady. Patrzcie, jak fajnie! Skoro mam mnóstwo małych bombek, to ze dwie duże też mi się przydadzą. Przecież mamy tu święta!
Oh.
No właśnie, a gdzie jest choinka? Ustawię ją na samym środku podwórka. I położę pod nią wszystkie prezenty. Bo przecież tam jest ich miejsce. Och, jak wspaniale! Ale czegoś mi tu brakuje, mimo wszystko. Wiem! Skrzynki pocztowej. Też jest czerwona i owinięta łańcuchami choinkowymi. Wrzucę do niej list do Mikołaja. Pięknie! Na podwórko na bogato! Wielka mi rzecz. Sprawię, że mój domek będzie o wiele ładniejszy, a moja choinka nie będzie zwykłą choinką, będzie czekoladowa. <laughs> Więc można ją będzie później zjeść. Pięknie. I nie będę dekorować jej bombkami, a kremem. Niestety samego kremu jest za mało. Pierniki będą idealne jako ozdoby choinkowe. Chłopaki, możecie się poczęstować, ale zostawcie mi coś na choinkę.
Okay.
Gotowe! Moje prezenty też będą jadalne.
Ale to jeszcze nie wszystko. Przyturlam kilka kolorowych cukierków. Wyglądają jak ciasteczka. A na nich położę wygiętą tabliczkę czekolady. Będzie z tego super ławka. Hop! Udało się! I mamy to! A z reszty cukierków zrobię ścieżkę do domu, żebym zawsze wiedziała, dokąd mam iść. Właśnie w ten sposób. No to wygląda naprawdę super. A wy co myślicie? Przydadzą mi się też te dwa paluszki Twixa. Mogę ich użyć do zbudowania ogrodzenia, które jest nie tylko solidne, ale i bardzo smaczne. Tylko nikt oprócz mnie nie będzie tego jeść. O rany, jak ja uwielbiam Twixy. Następnie postawię jadalną skrzynkę pocztową. No i oczywiście jadalne pojemniki na lizaki Chupa Chups. Fajne, co? Ktoś będzie mógł się nimi poczęstować. No myślę, że wyszło mi to niesamowicie klimatycznie. Tutu! Den, a ty na co czekasz? Dekoruj szybko swoje podwórko.
Ej!
Dekorować? No już najwyższy czas. Najpierw będę musiał troszkę pokopać w śniegu. A muszę to zrobić, żeby zrobić lodową zjeżdżalnię. Zjeżdżalnia gotowa! Zjadę po niej prosto w śnieg. Więc mam nie tylko piękne podwórko, ale i plac zabaw! Juhu! Ale jedna zjeżdżalnia to zdecydowanie za mało. Przydałby się bałwan. Nie bez powodu mój dom wygląda jak bałwan. Więc będę kontynuował ten pomysł. Okej, prawie gotowy. Teraz głowa. Zrobiłem 3 kulki. A buzia bałwanka będzie z ciastek, cukierków i waflowego rożka. A żeby bałwankowi było ciepło, przykryję go czapką i szalikiem. Nie marznij, mój malutki. Ale to wciąż za mało. Będę potrzebował ogromnej bryły lodu. O, ale ciężka. Ale czego się nie robi, żeby udekorować dom? A teraz obrobię ten lód piłą. Właśnie z tego kawałka chcę sobie zrobić choinkę. O tak! Co za zabawa! Ta choinka będzie tutaj stała, dopóki się nie rozpuści. Ale czad! Ciężar z tej choinki! Przestawię ją bliżej domu i podświetlę na niebiesko. Gotowe!
A ogrodzenie zrobię z żelków. Te płytki idealnie wpasowały się na ściany, więc mam nadzieję, że będą równie doskonałe na ogrodzenie. Pozostało mi tylko ustawić lodową skrzynkę pocztową. To jest to! Moje podwórko jest skończone. Co tam dalej, książeczko? Aha, teraz musimy udekorować nasze domki w środku. Jak na razie wszystko tu wygląda dosyć nudno, ale zaraz to naprawię. Zacznę od mięciutkiego czerwonego dywanika. Położę go na podłodze. Och, jest taki puszysty. Wspaniale. Następnie będę potrzebował kilku drewienek. Jest ich tak dużo i są takie ciężkie. Z ich pomocą ozdobię ściany. Aj! Oj, oj, oj. Wszystko, co muszę zrobić, to przybić drewno do ścian. To proste. Dam radę. Okej, gwoździe są? Jedziemy z tym. Au, mój palec! Przeceniłem swoje siły. Kurczę, teraz boli mnie palec. A to wszystko przez ten głupi młotek. Spróbuję jeszcze raz. Może za drugim razem będzie lepiej. No, naprawdę się udało. Pozostało tylko dokończyć resztę ścianek. One też muszą być udekorowane drewnem. Ale super, to będzie naprawdę przytulny domek. Ale to wciąż tylko ściany. Potrzebuję kominka. Spróbuję go tutaj wciągnąć za pomocą liny. Och! Ale spójrzcie, jak idealnie wpasował się w róg mojego domku. Postawię na nim miniaturkę parku rozrywki. Spójrzcie, tu się wszystko rusza. Myślę, że to świetna dekoracja. A teraz nad kominkiem powieszę skarpety. To do nich Mikołaj będzie wkładał prezenty. A ściany ozdobię kolorowymi łańcuchami. Ale to wciąż nie wygląda na skończone. Będzie tu idealnie pasował wieniec świąteczny. No i czerwone worki na prezenty. Pięknie. Prawie gotowe. Dorzucę jeszcze kilka dekoracji. A żeby było bardziej przytulnie, to postawię tu fotel bujany. I wiecie co? Ustawię jeszcze dwa dziadki do orzechów. W worku został też zabawkowy tor kolejowy. To będzie element rozrywkowy mojego pokoju. Pociąg będzie jeździł, a ja będę go obserwować.
Tudu! Ale ekstra! Mam już choinkę na zewnątrz, ale w domu też muszę mieć chociaż małą. Moja będzie zrobiona ze świecidełek, a prezenty będą leżały tuż obok niej. Wszystko gotowe, można odpocząć. Zjem pyszne ciasteczka i wypiję słodkie kakałko. Ale tu wygodnie. A jak ja mam udekorować mój domek? Muszę zacząć od podłogi. Myślę, że tabliczka czekolady będzie idealna. I będę chodzić w tych uroczych kapciuszkach. Och, ale fajnie. A teraz potrzebuję kremu, który nawiasem mówiąc już tu jest. Użyję go do ozdobienia ścian w domu. Ojej, jak ładnie! A teraz cukierkami Skittles wyłożę listwy przy podłodze. A na ścianach powieszę kolorowe karmelki i lizaki, tak jak na zewnątrz. Te słodycze wyglądają niesamowicie. I mamy to! Teraz muszę zrobić sobie kanapę. Też będzie piernikowa. Zamierzam użyć kremu jako materiału klejącego. W ten sposób będę miała świetnie wyglądającą sofę. Ekstra! Jest bardzo wygodna tak przy okazji. A skoro mam już kanapę, to muszę mieć też stolik. Będą na nim leżeć przeróżne smakołyki, którymi już można się zajadać. Dlatego, że mój domek jest gotowy! A? Zdolniacha ze mnie! Podobnie jak na zewnątrz, zamierzam udekorować wnętrze domku lodowymi żelkami. Zrobię najpierw żelkową listwę podłogową. Będzie w tym samym kolorze co domek. Gotowe! A teraz podłoga. Mamy to! Czas na ściany w środku. Pomaluję je sprayem w białym kolorze. Ale po prostu zwykłe białe ściany to dosyć nudne. Ozdobię je błękitnymi śnieżynkami. A oto i one! Siedzieć będę na tym niebieskim fotelu. Ale ciężkie! Fajnie, że idealnie się tu komponuje. Będę miał też półkę w tym samym kolorze. Postawię na niej dwa urocze bałwanki.
No myślę, że wyszło super. Ale co to za życie bez telewizora? Jakaś rozrywka musi być. Telewizor będzie stać na mojej szafce. Zawsze będę mógł oglądać challenge na naszym kanale. Zostały tylko małe ozdoby. Trzeba poustawiać różne zabaweczki i oczywiście czas na relaks z moją ulubioną kolą. A samo picie coli jest nudne. Więc zamienię ją w lodowaty koktajl. Aby to zrobić, muszę ją wlać do specjalnego kubka. Wyszło świetnie. Najwyższy czas to spróbować i można oglądać śmieszne filmiki. Ech, co za życie! Aha, niezły ubaw!